Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nie, nie byłem prorokiem kilka dni temu, gdy produkowałem filmik o krzyżu. Jakby co, przypominajka, link pod spodem do tego filmiku, do tego mojego rozważania. Oto dzisiaj nowo mianowany wojewoda lubelski postanowił, i zdaje się, że to była jego pierwsza decyzja, że z sali kolumnowej zniknie krzyż. Odpowiednio skomentowałem to na profilu X, dawniej Twitter, i oczywiście pojawili się tacy komentujący, którzy na przykład musieli od razu zasygnalizować, że są nawet tacy, którzy leżą krzyżem w kościele i się pobożnie modlą, a są obłudnikami i są nie lepszymi grzesznikami niż ci, którzy do kościoła w ogóle nie chodzą. No, odkrycie Ameryki. Proszę zobaczyć, że wielokrotnie w sferze publicznej sprowadza się argumenty do absurdu. Nie ma już rozmów na poziomie argumentów racjonalnych, tylko rozmawiamy ciągle na poziomie emocji i to niepoukładanych, że powtórzę to po raz enty. No na podstawie tej wypowiedzi mogę powiedzieć, no nie, znam przecież wielu kierowców, którzy łamią przepisy ruchu drogowego. Czy z tego powodu mają poznikać z przestrzeni publicznej wszystkie znaki? No argument za argument. Przypominam, o tym też mówiłem w tym filmiku, że prawdziwy ateista, prawdziwie człowiek niewierzący widzi w krzyżu nie tylko element religijny, ale również tożsamościowy. Jeżeli krzyż nam przypomina choćby o przestrzeganiu dekalogu i ma go zabraknąć, mamy go celowo usunąć, to co ma nam przypominać pusta ściana? Jaki kodeks etyczny będzie w narodzie? Czy mam zatem prawo się obawiać, że ci, którzy zdejmują krzyż, chcą rządzić wbrew Ewangelii, która przecież powstrzymuje ludzi przed kłamstwem, chciwością, pazernością, która ostrzega rządzących, żeby nie deptali ludzi, żeby nie ciemiężyli narodu? Czy jeżeli ktoś się pozbywa krzyża, a jest osobą sprawującą władzę, chce mi przez to powiedzieć, że się ze mną nie będzie liczyła, że będzie deptała również moje uczucia religijne, nawet nie tylko religijne. Jestem obywatelem Polski, obywatelem Europy, obywatelem świata. Jeżeli nie kodeks, kodeks chrześcijański, to jaki? Ktoś tam też skomentował, że przez religię odbywają, odbywały się wojny i przez religię chrześcijańską działo się najwięcej bitew. No, powiem tak, chętnie bym chciał, żebyś zobaczył, jak wygląda życie w Korei Północnej, ale to jest znowu argument sprowadzony ad absurdum. Można mówić w taki sposób w nieskończoność. I proszę zobaczyć, że my możemy wyprodukować nawet kolejnych dziesięć filmików o tym, do czego to wszystko zmierza, i tak ta inna strona nie posłucha, bo jest, mam wrażenie, tak zacietrzewiona, tak nastawiona negatywnie, że nie widzi, że pod, podcina gałęzie, na których siedzi. Pytam się jeszcze raz, jeśli nie chrześcijaństwo, to co?
Ktoś powie, no niech się ksiądz lepiej nie wymądrza, bo wy też jako księża nie jesteście lepsi od innych. Przyznam ci rację, ile razy wychodzę do ambony i widzę siebie jako grzesznika, ile razy biję się z Panem Bogiem, choćby jak prorok Jeremiasz, kiedy czytam to w księdze właśnie tego proroka w Starym Testamencie. On również mówi Panu Bogu, Panie, ja mam głosić Twoje Słowo Boże? Czuję, że moje usta są skalane moją głupotą, kłamstwem. A Pan Bóg mu mówi, no tak nie dosłownie jak ja teraz to powiem, ja oczywiście to ujmuję innymi słowami. Jeżeli nie ty, to kamień będzie głosił Słowo Boże. Bo jeżeli mieliby głosić Słowo Boże i przypominać o prawdzie, o pewnych zasadach moralnych tylko ci, którzy nie są grzesznikami, to wszyscy musimy zamilknąć. Ile razy naprawdę wychodzę do ambony i mówię Panu Bogu, ja rzeczywiście jestem pierwszym słuchaczem moich kazań. Ile razy ja spowiadając choćby moich parafian, czuję się gorszym grzesznikiem niż ten grzesznik, który klęczy w konfesjonale, w którym ja siedzę. Ale w końcu otrzymałem od Pana Boga to powołanie, ten dar, którym się dzielę, mimo że jestem jego niegodny i muszę przypominać o prawdach Bożych, nawet jeżeli sam często je łamię i po raz siedemdziesiąty siódmy błagam Pana Boga, żeby mi przebaczył moją głupotę. Chociaż proszę zobaczyć, że w Kościele doszło do tego, że myślenie o tym, że jesteśmy także jako księża grzesznikami, wypchnęło niektórych duchownych, także wysoko postawionych w hierarchii kościelnej, do takiego absurdalnego, podkreślę, myślenia, w którym nie wolno nam przypominać o grzechu i potępieniu. Nie możemy tego robić, bo sami mamy wiele czarnych, pobrudzonych kart w historii Kościoła. No i doszło do tego, że dzisiaj nie mówi się o piekle, o zagrożeniu, o potępieniu, tylko o tym, że właściwie wszyscy mogą robić, co chcą, a my nie będziemy upominać tego świata, bo za chwilę oni wypomną nam gorsze grzechy. Mają prawo nam te grzechy wypomnieć, bo często jako Kościół się źle zachowywaliśmy. Ale te argumenty nie mogą nam wytrącić narzędzia Ewangelii z rąk. Wielcy prorocy byli wielkimi grzesznikami, a głosili Słowo Boże. Paweł, wcześniej Szaweł, mordował nawet pośrednio tych, którzy wyznawali wiarę w Pana Jezusa. Później głosił jako apostoł orędzie Ewangelii. Piotr się trzykrotnie zaparł Pana Jezusa, a później mówił, mówił przez was Chrystus zginął na krzyżu. Oni mieli świadomość własnych grzechów, ale głosili to Słowo Boże. No więc jeszcze raz, krzyż ma nam przypominać o pewnych wartościach w naszej ojczyźnie, w naszym kraju, w naszym narodzie. A pusta ściana co ma nam przypominać? Jaki kodeks etyczny będzie istniał?
Mamy się pozabijać jak dwa plemiona w Rwandzie przed wieloma laty? Mamy nienawidzieć innych, którzy są Polakami wybierającymi w wyborach parlamentarnych inaczej niż my? Brak krzyża powoduje, że już nie ma mowy o pojednaniu, o przebaczeniu, o walce duchowej, o to, żeby ludziom było dobrze, żeby naród był sprawiedliwy, żeby władza rządziła w sposób etyczny. Wiadomo, że różnie z tym bywa, że można mieć krzyż na ustach, a być naprawdę tyranem i dyktatorem, ale to jest inny temat. Natomiast sprowadzanie tego wszystkiego do takich argumentów jest rodzajem absurdu. Co ma symbolizować zatem pusta ściana? Niepoukładane emocje tych, którzy ten krzyż zdejmują? Jakieś nierozwinięte życie duchowe tych ludzi? Niedojrzałość wewnętrzną? Jeżeli tacy ludzie chcą sprawować nade mną władzę, to się zaczynam bać, zaczynam się lękać. O, przepraszam, że może dzisiaj mnóstwo emocji wyrzucam z siebie, tak na żywo to wszystko komentuję. A tak jak podkreślam, no jest bałagan i w Kościele, i w świecie. Tak, ta cywilizacja się rozwala. Niestety Kościół zostaje dotknięty tymi chorobami i przemianami cywilizacyjnymi i wielu ludzi w Kościele sobie nie radzi. Ktoś ostatnio mądrze przypomniał, że właśnie a propos Kościoła, Kościół ciągle kręci się ostatnio wokół siebie. Jest takie zamieszanie, a ludzie stoją na zewnątrz, potrzebują Ewangelii, a Kościół jest zajęty sam sobą. My ciągle produkujemy nowe problemy, ciągle rozważamy, jak powinno być, jak nie powinno być, a ludzie potrzebują Ewangelii. Kiedyś przed laty myślałem, że problemem nie jest to, co mamy głosić, tylko to, jak mamy głosić. I wydaje mi się, że może dwadzieścia lat temu tego typu pytanie było aktualne, uzasadnione. Zastanawiałem się, no nie co głosić, bo wiedziałem, co głosić, dobrą nowinę, tylko jak ją głosić, żeby zachwycić tą dobrą nowiną ludzi. A dzisiaj mam wrażenie, że ludzie mają problem w Kościele z tym, co mają głosić, nie jak. Bo mamy internety, mamy smartfony, mamy nowoczesną technologię, a nie radzimy sobie w ewangelizowaniu świata tak, jak ci, którzy na boso wiele wieków temu chodzili po całym kontynencie i nie tylko naszym kontynencie, po całym świecie. I udawało im się nawrócić dla Chrystusa wiele narodów, a my mamy nowoczesne narzędzia i ciągle kręcimy się wokół siebie. Dlaczego? Bo mamy problem w tym, co mamy głosić. Bo do tej pory nauka była czytelna w Kościele. Wiedzieliśmy, że Bóg nas kocha, ale musieliśmy mówić, ale jesteś człowieku grzesznikiem. Przyznaj się do tego grzechu. Dzisiaj te zasady są podważone, dlatego mamy problem ewangelizacyjny, problem misyjny.
Ach, przepraszam, może rzeczywiście dzisiaj dużo emocji tak z siebie wyrzucam. Jeszcze a propos tej aktualnej sytuacji eklezjalnej. Dzisiaj rano też napisałem to choćby na Twitterze, no, dawnym Twitterze, dzisiaj portalu X, że kardynał Fridolin Ambongo jest biskupem Konga, przewodniczący Sympozjum Konferencji Episkopatów i Afryki i Madagaskaru, wyraził się bardzo krytycznie wobec deklaracji wydanej kilka dni temu przez Dykasterię Nauki Wiary i powiedział, że będzie wspólne stanowisko wszystkich konferencji episkopatu i Afryki, i Madagaskaru, w którym Afryka sprzeciwi się temu dokumentowi i w zasadzie powie w tym przypomnieniu, że ponownie został wprowadzony chaos. Jeszcze jedną rzecz muszę dopowiedzieć, bo różne są komentarze a propos wypowiedzi Konferencji Episkopatu Polski. Za granicą jest komentowane to jednoznacznie. Polska jest odbierana jako jeden z tych krajów, już właściwie wielu krajów, który mówi wyraźnie Stolicy Apostolskiej: nie zgadzamy się na błogosławieństwo tak zwanych związków nieregularnych. Więc tak jesteśmy odczytywani za granicą i proponuję też tym kluczem interpretacyjnym patrzeć na to, co wydał Episkopat Polski. Niech Pan Bóg temu wszystkiemu błogosławi. Ku chwale Bożej niech błogosławi. Tak jak mówi rytuał rzymski, błogosławi to znaczy, robi to po to, żeby i ludzie, i przedmioty, i ten świat żyły ku większej chwale Bożej, czyli w duchu Ewangelii. Ach, na końcu zakręciłem, ale wiecie, o co mi chodzi. Was też niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.